Cześć! Przychodzę do Was w naszym cyklu Przychodzę do Was i chciałam opowiedzieć dzisiaj o intuicji. O tym, e, czym ona jest tak naprawdę. Wydaje nam się czasami, że intuicja jest kojarzona z jakimś takim, nie wiem, ezoterycznym światem, z jakimiś mocami e, nieziemskimi. Natomiast e, intuicja jest niczym innym jak e, tak naprawdę sumą naszych doświadczeń. I jeżeli my z tej sumy doświadczeń potrafimy wyciągnąć coś, to to jest właśnie intuicja. Mózg przetwarza tak nasze doświadczenia, aby chroniły nas przed sytuacjami, które miały już miejsce. Więc jeżeli intuicja wam coś podpowiada, warto jej posłuchać. Nie chodzi o to, żeby zawsze się z nią zgodzić, ale jednak wziąć pod uwagę jej scenariusz. Bo to nie jest tak, że intuicja jest tylko naszym jakimś tam wewnętrznym poczuciem. Intuicja jest przede wszystkim sumą naszych doświadczeń, które mają nas uchronić przed popełnieniem drugi raz em, jakiegoś błędu czy wejściu w taką sytuację, która będzie dla nas szkodliwa. Posłuchajcie dzisiaj swojej intuicji. Ja ostatnio posłuchałam i mimo że wiedza, którą mi ta intuicja przyniosła, e, była wiedzą przykrą i ciężką, to cieszę się, że to zrobiłam. Cudownego dnia, piękna pogoda, więc życzę Wam, żebyście tak jak ja korzystali z tego słońca.